No ja mówię, ty, jak powiesiłam to dla pszczoły, to sikorki już się, wiesz. I podleci pszczoła, wiesz, będzie chciała się napić, ale na tych kościach cały czas leżą. Dobra, te to niech se leżą, ja mam jeszcze całe paczki tych kości. Trzeba je przewiesić tam bliżej uli chyba te pitnik.
Bliżej pszczół.
No ale musi być słońce. Gdzie jest cały czas słońce?
I słońce?
No, cały czas. Zobacz, jeszcze weź ten kawałek tego stanika.
Ty.
To jest chyba są Pauliny te rzeczy. O, te psy wyciągają jakieś szmaty tam z tych komórek. Zobacz, dlatego się wala. Ja nie, to, to dla mnie by był za mały. Nawet pół cycka by mi w to nie wlazło. Geniu, to nie mój rozmiar. Tu im chyba powieszę, co? Na tym drzewku?
A nawet jakbyś po, a, a postawił?
Gdzie postawić?
Ja wiem.
Nie, bo jak one lecą, to one srają, jak, wy, jak wylatują z uli. To wiesz.
O tam, o, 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 o.
Tylko daj mi tu jakąś starą gałęź.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Bo to się zaraz wyleje, wiesz o co chodzi.
Wiem, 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 wiem o co chodzi.
I to jeszcze tych chyba patyków trzeba więcej dać. A niżej, o dobra, daj tak nisko. Bo wtedy sikory się boją, że je koty za, wiesz, załapią.
Dobra,
Tak.
a to...
A Bibi to dzisiaj popędziłam, bo normalnie puka w ule.
Sikora?
Bibit!
O kurwa. No to ten pyka, on kurwa mi ten.
Skurczyby. Dobra, już tak niech będzie, tylko czekaj, tylko... Czekaj, czekaj, czekaj.
On mi oskubał kurwa w samochodzie ten, zderzak.
U ciebie uskubał?
Zderzak, e, ten, no.
On jest okropny.
No.
Ty, normalnie go w łóżku ten tuliłam, normalnie w, w prześcieradełku kocyk, wiesz, dupę wycierałam, a on, a on każdego atakuje.
Już ja widziałem. A teraz syczy do ciebie.
Co? A mnie też za mną leci, jeszcze mnie nie dziabnął, ale wiesz, ja, ja się odwracam, a Bibi już tu, wiesz, syczy i z, z mordą leci.
A teraz syczy. A co?
Dziabnąć chce. Dzisiaj otworzyłam ten ul i kurczę, jak podnosimy, to się podnosi cała góra. Jezu, wyleciało mi, spadło chyba z dwadzieścia pszczół, tutaj miałam pięć żądeł, ale w skórę mnie tutaj, wiesz, w kurtkę urządliły. A tam zebrałam ze dwadzieścia, rozgrzałam, wiesz, na ręku, na słońcu. E, ale wiesz, odlatywały mnie, atakowały, także mówię, o nie, położyłam tu na słoneczku, odleciały wszystkie. No ludzie. Ale żądło dostałam, zaraz będzie się, wiesz, będzie puchło. Pokaż, to masz spuchnięte?
Oj, u mnie to puchnięte.
<laughs> Ty, bo ty ze dwa dostałeś.
Zobacz, o, o, zobacz jaka ręka.
<gasps> O kurde, pokaż to w drugą stronę.
O tutaj, bo długo żądła nie wyciskałem.
Ty, ale pokaż tu. Ale spuchnięta.
Długo żądła nie tego, długo żądła nie wyciągałem.
No mnie też troszkę. Kaśka? Kaśka idzie z nami? Nie wiem. Dobra, to robimy. Bierzemy te, bierzemy te kości.
Dawaj, to co ty, jakie ty gości chcesz?
Kości porąbiemy, zaniesiemy na łąkę.
To tam od razu na miejscu. Na miejscu po...
A no tak, no, to chodź, pomóż mi zabrać się. To weź może ten, ten weźmiemy w ten karton.
Siekierę wezmę.
Weź ten karton, bo ja mam jeszcze tyle tego chleba mrożonego i tego wszystkiego. Trzeba połowę tego wynieść. No bo ja i tak i tak zaraz będę jechała do Warszawy i mi dadzą, tak? To przynajmniej, wiesz, zutylizować te stare i wziąć te, te mięso. Ugotować dzisiaj dla kotów i psów. O, tu pierdolnik jest taki, słuchajcie, że, że jak się masz. No to jest, słuchajcie, stuletni dom, proszę państwa. Pomalował był jakiś różowy, pomalowaliśmy go na bordowo. Tu koleżanka, o, to jeszcze cały studnię trzeba pomalować, zrobić. No ale jak to się zazieleni, to jest piękne, tylko tu trzeba posprzątać. Poukładać taki fajny stolik.
W lato, o, tam są huśtawki. Dzieciaki tu ciągle się bawią, to jakieś linki, nie linki. Altankę mi, yy, coś z altanką mi się stało. Aha, kupiłam taką fajną altankę, tam była. Słuchajcie, ale to chyba wiatr mi ją, czy coś ją... No szklarnia to wiatr. A tutaj chyba wody napadało, taki to tak, takie się od góry zrobiły wielkie kałuże. Jak deszcz padał i, i, i to padło. O i zobacz, dzięcioł wydziubał, co? Zobacz, zrobił dziurę.
No.
Dzięcioł?
O, o.
Murarki, tyle mi murarek załatwił?
To pewnie były, były pewnie, były pewnie.
Były, zobacz, ale te, a te są?
Bo on nie by nie dziubał.
Ta, tutaj są też. Te też są, zobacz, jak ładnie porobione.
A bo tutaj ty, tutaj pewnie były i dlatego wydziubał, a tutaj nie było, to nie dziubał.
No są, zobacz ile. Całe szczęście, że tylko jedno załatwił. O, zobacz, jaki bezczelny dzięcioł.
To taka natura jest.
No, taka natura. Dobra, dawaj, idziemy, idziemy, bierzemy te rzeczy.
To co, dawaj, dawaj, to siekierę wezmę na miejscu, podziubam.
Tak. Idziemy na miejscu dziubać. Idziemy na skróty, tutaj na skróty, nie?
Siekierę to...
A zobaczymy, czy woda, czy jest jeszcze lód. Dawaj, ja wezmę ją za zaczarowaną różdżkę, muszę coś napisać. A nie, nie mogę jeszcze, bo u, ubywający księżyc. Chyba żebym się musiała czegoś pozbyć, a ja pozbyć czego się muszę. Ja, mi, ja tutaj jest wszystko okej, ja to tylko o. Mogę, o zobacz, i tam jest, kurde, czaszka tego. <laughs> Skąd oni to przynoszą?
To, to, ta czaszka cały czas tutaj krąży.
Te psy?
Chyba.
To jest chyba ta, wiesz, skąd my ją wzięliśmy? To nie jest tego koziołka.
Nie.
To jest tego, co tam się zabił na, na tym tym. To jest jakaś, to jest większe zwierzę chyba, co?
Mhm.
Ale rogów nie ma.
Mhm.
Ty, jak ktoś przyjdzie, by powiedział, co ona tu ma. <laughs> A tam bobra zęby, widziałeś zęby bobra? To zostało jeszcze z bobrem. Zobacz, jedne, jednego zęba, wiesz, no zobacz, zęby bobra. A tu zobacz jaki ząb. Ty, jakie on ma zęby bobr. No ty, no nie dziwne, chlasta drzewo.
No to to, to takie, o takie drzewa.
<laughs> Dobra, dawaj.